Najlepiej, Adrian.
Cześć, z tej strony Kotek trzy dwa jeden. Dzisiaj będziemy sobie nagrywali gierkę, e, jakiś scamping coś. Dobra, ja pierwszy. To ja będę, jak to zawsze, Kotek trzy dwa jeden. A Adrian, przywitaj się najpierw. Siemanko. I Pieces. Tylko szybciej! Okej, muszę być. A, no tak, można. Teraz ja chcę wybrać. Ja będę Hiszpania. Okej, może być. I jedziemy. Rozpoczyna Kotek trzy dwa jeden. Uwaga, trzymaj za mnie kciuki, proszę. Ogólnie jak to się gra, ale trudno. Jak to się robiło? Sorry, zapomniałem. Trudno się mówi. Kochany sraka. Szybciej! Wolno jedziesz. A, ty mi. Okej, może być. Teraz ja będę skakał. Oddam daleki skok. No to jedziemy. Ślewną, ale przynajmniej daleko. Kurwy. O nie, tak nie będzie ze mną. Dobra, będziemy jeszcze raz to robili i to ja wygram z nim. Teraz już z tobą wygram. Nie zapomniałem, jak to się gra. Więc dlatego. Nie no, spoko, wygrałeś. <laughs> Jaki lol! Dobry, dobra, ty wygrałeś, ale teraz rewanż. Tak jest, teraz rewanż. New game. Sraka rozpoczyna. Dobra, teraz z nim wygram, zobaczycie. Tylko mocno nie przyciskaj go. Drugi jumping. Ale loty. Lockwood. Dobre. Teraz ja skoczę. Okej, to jest twoje Hiszpan. Jedziemy. Daleki skoki.
Dobre.
Oszukują tu, oszukują!
Jest, najlepszy wynik. Na razie dla kotka trzy dwa jeden. Tak jest, na razie dokładny wynik, dobry jest. I jedziemy, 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 nie to pozwalamy. Pół, do tyłu, do tyłu, dokładnie, do tyłu, dokładnie, do tyłu. Okej. O, też będzie już daleki. Witaj w klubie, ziomek. Ja!
Ale dalej od ciebie. I dużo punktów.
No, no, ale dostanie punkty mniej, bo za wyglebkę. Uwaga, teraz trzeba skoczyć daleko. Moi fani, proszę dużo łapek w górę dla mnie, motywować mnie, proszę. Uwaga. Uwaga! Leci, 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 kotek trzy dwa jeden. Leci, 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 kotek trzy dwa jeden. Leci, leci. Aj, kurde, ale wygrałem, jest, wygrałem, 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 dalej skoczyłem. Jest! Jest! Teraz ja zaczynam. Zniszczę cię. Zniszczę cię, Adrian. Zniszczę. Adrian, przegrałeś. Daj mu się pożegnać, żeby nie musiał tak, wiecie, żeby mógł trochę pomyśleć, o jak to się czuje wygrany. O, prank, prank, prank. Może być sto jeden metrów. Trochę nisko, ale sraka. Jaki ziomek. On się nie w ogóle nie odzywa.
Odzywam, odzywam, tylko jestem takim tajny troszkę.
No, praktycznie tak samo skoczyliśmy.
Dalej od ciebie.
Teraz zobaczymy.
Pół metra, pół metra.
Nie, kotek trzy dwa jeden. Dobra. Teraz ty jeszcze skaczesz. Kotek trzy dwa jeden.
Bo zły, bo zły lot miałem.
Uwaga, teraz muszę skoczyć daleko. Dalej niż on. Ale ja mam jeszcze jeden skok. On już kończy. Nie, tak daleko nie skoczy. Muszę przekroczyć czerwoną linię. Dobra, spokojnie, już wygrałem to. Wystarczy teraz tylko dobrze wylądować. Jedziemy. No dobra. Proponuję mi, żebym wygrał. Nie no, spoko. O, dobre wiatry. Dobre, bardzo dobre wiatry. Lecimy, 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 lecimy. Czy uda się? Czy się uda wygrać? Komu się uda wygrać? Jest! Drugi raz. Teraz ja rozpoczynam. Chciałoby się, co?
Okej. Daleko, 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 daleko. Oj, oj, oj. Nie wytrzymał presji zawodnik. Ale ładne loty. Pewnie Sraka wygra, ale trudno. To za sraka na maka.
A nie zdążyłem!
O, to słaby skok. I to dlatego, że ja będę mieć lepsze loty.
Ja nie zdążyłem, nie wytrzymać.
Ja prowadzę, pamiętaj.
Ja się źle wybiłem.
A widzisz, teraz Sraka drugi.
A, muszę, muszę mocniej.
Wygrałem, wygrałem to! Będzie trzy do jednego.
No i jak skoczę za czerwono, to wygrałem.
Co z tego jeszcze ja mam jeden skok? Madenchina. Madenchina. Madenchina, jak ja daleko skoczyłem. Dobra. Mogę wygrać dzięki punktom zdobytym. Będzie daleko trzeba skoczyć, ale to dla mnie nie żaden kłopot. Leć Hiszpanio, daleko.
Nawet ty się musisz prawie skoczyć. Lol. A nie musisz pokonać moje metry, a to jeszcze dalej musisz skoczyć. E, będzie za słaby skok, wiedziałem. Za słaby, wygrałem.
Ale ja wygram. Bo ja wcześniej lepiej skoczyłem. Do tego punkty się liczy. Widzisz?
Tak nie było.
Wygrałem. trzy do jednego. Pamiętajcie, że zawsze kotek trzy dwa jeden wygrywa. To jest super.
A może później zagramy?
I pum. Wy?
A może później będziemy grali w to, co to jest na przykład? Chińczyka.
Chyba ty nie jesteś Chińczyk. A, Chińczyk. Nie wiem, zobaczymy. Ale chyba zaraz kończymy. Nie? Pewnie zaraz będziemy kończyć, bo to tak już się kończy. Poddaj się. Poddaj się. Poddaj się. Epicko. Mam lepsze noty.
Zastraszyłaś mnie, ale prawie czerwonej.
Teraz ty? Tak jest, teraz ty?
Nie, błagam, skocz dalej, błagam, skocz dalej, błagam, skocz dalej.
Ja wygram. Ludzie, pięć do jednego. pięć do jednego. pięć. Będzie zaraz cztery. I tak wygrałem. To rywalizację.
Nie, za słabo się wybiłem. Teraz do ciebie skaczę, dobrze?
Nie.
Ja ci dalej skoczę niż ja.
Mhm.
Proszę, przyrzekam, przyrzekam.
Nie, ja skaczę. Ja wygram.
Nie, skocz to, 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 skocz to.
Uwaga, ludziska. No, puść.
Naciśnij! No. Przegrałem. Wiedziałem.
Jest, ale daleko. Zwycięzca podnosi rękę. Za w ku wygranej. No dobrze, to by było na tyle. Nie, nie, już nie zaczynamy. Proszę o subskrypcję i lajka. Pożegnaj się, Bocek.